Mówimy w tej chwili o przedsiębiorstwach, które funkcjonują na terenie Polski, prawda?
Przedsiębiorstwa.
Przedsiębiorstwa te powinny być podzielone na kategorie, to znaczy przedsiębiorstwa, które uważamy za należące do Skarbu Państwa, czy w ogóle do rządu, do narodu, one powinny być podzielone. Pierwszy podział to powinny być przedsiębiorstwa narodowe, czyli te przedsiębiorstwa, które mają naj, najbardziej znaczący naj, charakter strategiczny, czyli to są takie przedsiębiorstwa jak przedsiębiorstwa energetyczne, bo energetyka nie może należeć do innych firm, jak kopalnie na przykład, bo one też powinny być nasze. Jak jeżeli uznamy za nasz przemysł narodowy stocznie, to te stocznie powinny mieć charakter narodowy. Przedsiębiorstwa o charakterze narodowym nie podlegają prawu upadłościowemu. One nie mogą zbankrutować. Nawet jeżeli ponoszą straty, one muszą być utrzymywane ze względów strategicznych. To może być także przemysł zbrojeniowy, czy tam inny przemysł, który uważamy za przemysł ważny dla zachowania naszej suwerenności. Następnie następna grupa podmiotów to były przedsiębiorstwa państwowe. Przedsiębiorstwa państwowe także nie mają zdolności upadłościowej, one także nie mogą bankrutować, ale ze względu na swoją ważność w gospodarce powinny być po prostu chronione. I te przedsiębiorstwa narodowe i państwowe nie powinny podlegać w ogóle sprzedaży, prawda? I wreszcie mamy trzecią grupę przedsiębiorstw i te przedsiębiorstwa to są tak zwane przedsiębiorstwa, które są własnością Skarbu Państwa, czyli spółki Skarbu Państwa. Te przedsiębiorstwa nie zawsze są własnością w całości Skarbu Państwa, często tylko udziały są przez Skarb Państwa kupowane. I one mają już charakter przedsiębiorstw, których, w których udziały można by sprzedawać. Natomiast można by ustawowo wprowadzić taki zapis, że przedsiębiorstwa będące własnością Skarbu Państwa muszą zapewniać, musi być zapewnione, iż Skarb Państwa posiada w nich więcej niż pięćdziesiąt jeden procent głosów na walnym zgromadzeniu. To znaczy, że decyzje strategiczne tych spółek powinny zależeć jednak od naszych władz. I pozostałe przedsiębiorstwa, w których także Skarb Państwa może mieć swoje udziały, ale w których i rola wiodąca Skarbu Państwa nie byłaby tak ważna. I na przykład przedsiębiorstwami Skarbu Państwa powinny być na przykład banki, prawda? Bo w bankach jednak decyzja powinna należeć głównie do Skarbu Państwa. Ale możemy także stworzyć taką sytuację, że wszystkie banki były bankami państwowymi lub społecznymi, takie jak banki komunalne, prawda? Więc tutaj też może być taka zależność prowadzona. No generalnie to tak powinno być podzielone i wreszcie te prywatne.